Czy my czekamy na tą ustawę po to, żeby po prostu rat kredytu nie płacić? Tak z automatu?
Panie redaktorze, drodzy państwo, no wydaje mi się, że ten artykuł może troszeczkę państwa zmylić. I rzeczywiście ta zmiana, którą proponuje resort, może pozytywnie w pewnym wymiarze wpłynąć na rozpoznawane sprawy frankowe, ale chciałbym zwrócić uwagę na jeden istotny zapis tego artykułu, który mówi o tym, że wstrzymanie płatności rat kredytu nastąpi dopiero po doręczeniu odpisu pozwu do pozwanego banku. Niestety z mojej praktyki bardzo często widzę, że sędziowie zwlekają z doręczaniem odpisu pozwu do, do banku i czasami czekamy na to ponad rok.
Mhm. O Jezus Maria, aż tak?
Obecnie, obecnie Panie redaktorze, obecnie rozwiązanie, które, które tak naprawdę powszechnie jest praktykowane, to składanie wniosków o zwolnienie z obowiązku płatności rat kredytu, które sąd winien rozpoznać w terminie siedmiu dni. Oczywiście jest to termin instrukcyjny, więc niestety sędziowie nie są związani tym terminem, ale bardzo często o wiele sprawniej uzyskujemy zabezpieczenie roszczeń, aniżeli doręczenie pozwu do banku. Przy czym nie jest to jedyna zmiana, jaka jest proponowana w ramach tej ustawy. Ona być może jest pozytywna dla kredytobiorców, ale też zwrócę uwagę, że nie każdy kredytobiorca chce zwolnienia z obowiązku płatności rat kredytu. Mam takich klientów, którzy są na tyle ostrożni, że do momentu prawomocnego zakończenia postępowania chcą kredyt dalej wykonywać.